Kim jestem Wiktoria Już jak będzie jutro. Dzisiaj. Okej, widzimy się po cięciu. Okej, jesteśmy, już, już jesteśmy po cięciu. Okej. Chyba to tyle. O nie, światła i, i, i schody na drugie piętro. Ojejku. Mhm. Okej, a jutro zrobimy tak. Jutro chyba nie będę już na, na kamerze. A, a będzie... To nie ma być tak, że będę cały czas robił... O, on się załatwił moimi drzwiami. Nikt nie wie. O, schody. Idę na górę. A tam na, na drugim piętrze pewnie jest drożej niż na, na pierwszym. A miałbym robuxy, to bym kupił sobie wszystko. Okej. Teraz pozbieram sobie pieniądze. Na razie mam pomysł. O nie, oni nie mają drzwi. A! O nie, zdążyli kupić drzwi zanim mnie... Zdążyli kupić drzwi sobie. Myślałem, że zdążę. Ale zanim weszłem, to już kupili drzwi. Nie, nie wiedziałem, że oni kupią drzwi sobie. A może oni nie drzwi, tylko że otworzyli. A da się otwierać drzwi i zamykać. A, a może nie zebrałem pieniędzy, które tam były. To też jest ważne. Okej. Zabiorę. I teraz mogę iść. A tam na pewno będzie coś ciekawego. Cywak może... Musi tam być... A to jest Tajkun Minji. I może być tutaj strój Minji nawet. I tutaj będę nagrywali to, ale... Okej, tutaj jest to. A jeszcze szukam przebrania Minji. O, tutaj jest przebranie Minji. Właśnie. A tam są bronie. To, to jest dopiero przebranie Minji. A może to nie jest przebranie Minji. Później zobaczymy. O, ale może to przebranie, tylko nie wiem.
A ja gram, bo na tablecie gram. I dlatego to jest takie dziwne. Dlatego widzicie takie rzeczy. Mi to i nie mniej takich rzeczy. Chyba tego nie mniej. Co news mod, mod przenieść. Teraz, teraz muszę chyba kupić sobie te zebranie. Okay. A może to jest zebranie? Muszę sprawdzić. A może, może to jest możliwe, że to jest po prostu taka broń. Tam są tak samo jak inne bronie. O, ja trochę bym to kupił. A chcę to. O, stoi Mindy. I to taki zody. Mi czasami tak brakuje. O! Oni mi... O, myślałem, że mnie oszukali. Witaj, Bel też, też w jakimś tajkunie też oszukali. Że wtedy wzięli bro nasze takie zebranie, to oni nie mieli żadnego zebrania wtedy. Nie mieli. Okej. Teraz jestem midzią, złotym mieczem i tak dalej. Bo w niektórych tajkunach nie. Każdy to jest inny tajkun. Zielony tajkun. W zielonym tajkunie. Wiecie, co jest na zielonym tajkunie? Zielony tajkun daje. Może, może mieć taką broń, że może być niedzielny takim nie. Nie. A ja kiedyś był, nie, miałem zielony tajkun. Grałem na zielonym tajkunie, ale nie grałem tak. Wtedy nie grałem tak. Nie nagrywałem znaczy wtedy. Dam radę. Zabiorę pieniądze. Tam był taki łuk. Mógłbym wziąć jego. Tego łuka mogłem wziąć i postrzelać sobie. Ale nie wiem, co oni mnie oszukają. Nie. Okej. Biorę łuk i wychodzę. Okej, zabrałam ten łuk. A teraz? Hmm. A może on... Pik! Wow. I piam. Okej, postrzelę sobie tam. Tak. Um.
A myślałem, że on tak... Teraz o, a może tam. B, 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 B. Okej. Pik, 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 pik. I ile on ma życia? A może ja nie strzelam jego, tylko te drzwi? Okej. Usterę. O, ja ich usterę. I pik. I pik. Okej, usterę ich takiego daleka. A moim razem tajkun? Nie, szybko. Hadzia! Hadzia! Zobaczcie ich, zobaczcie! Ha, ha, ha. Cza, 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 cza! Cza, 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 cza. To chyba tak się rusza przecież. O nie. Załatwił mnie. O. Ciekawe, on mnie załatwił, to już pożałuję. On nie wie, kim ja jestem pewnie. Znaczy nie wie, jak ja się... Jakie miałem przebranie, więc... Może on ode mnie. Okej, teraz patrzcie na to i się uczcie. Teraz, okej. O. Ha, i teraz, teraz patrzcie, jak ja to robię. To już nie mogę, ale mogę wskoczyć tam. O. Miałbym podwójny skok, to bym tam tak skoczył. Nie, tym razem nie bierzałem łuk. A nie, abym był szybki tym stroj, to bym jego pogonił i... A, myślałem, że on już tutaj jest, ale jak widać, on się jakoś teleportował. Nie. Ha, załatwiony został. Na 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 na. Załatwiłem jego, teraz załatwię tą dziewczynę. A on też zabrać kasę? Hmm? Chyba zabrałem, ale nie jestem pewien. Będę tym tajkunie, on... A takie coś jest, że już nigdy nie wychodzę z tego tajkuna. Bo czekam, no i tak też musi budować. On tutaj jest.
A myślałem, że tak uderzę. O, zabiłem go. I on zabiłem tam, więc będzie w tym tajkunie. Ha, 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 ha. Ha, ha, ha. Ha, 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 ha. Ha, ha, ha. Ha, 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 ha. Nie. A ty teraz zrobisz tak, że będzie... Nie, nie kupuj tych drzwi. Uff. To, że nie... Że nie kupiła te drzwi sobie. Nie! <laughs> Ona się zabije. Nie! A! Załatwił mnie. Nie! Myślałem, że zdążę wejść na te drzwi. On, on, on otworzył te drzwi, ale zamknął. W ostatniej chwili zamknął. Okej, to chyba skończę dzisiaj filmik i cześć.